Eureka, szkoła, którą prowadzę, jest bardzo niezwykłym miejscem. Opiera się na dwóch filarach. Z jednej strony to nauki przyrodnicze i matematyka, z drugiej strony to nauka języków obcych. W podejściu do nauczania najważniejsze dla nas jest działanie. Najważniejsze dla nas jest to, by dzieci uczyły się eksperymentując, doświadczając, próbując wszystkiego samodzielnie. O tym mówi pedagogika przygody, czyli nurt pedagogiki, z którego korzystamy, ucząc i wychowując nasze dzieci. Pytanie jest, jak w takim duchu uczyć języków obcych? Dlatego sięgnęliśmy do metody, która wychodzi z klasy, która wychodzi z formalnej edukacji. Metodą tą jest deDOMO. Stworzyliśmy pomost pomiędzy deDOMO, yy, deDOMO domowym, a deDOMO szkolnym. Tak powstał projekt deDOMOST, angielski pomostowy. Angielski, który wychodzi z tradycyjnej lekcji, angażując dzieci w codziennym działaniu, angażując dzieci tak, by używały języka angielskiego w codziennej komunikacji. W tradycyjnej metodzie deDOMO dzieci robią to w domu. Angielski jest udomowiony. Zaangażowani są do tego rodzice, którzy mają rozmawiać z dziećmi, którzy mają przekonywać dzieci, aby używały języka angielskiego w sytuacjach, kiedy szczególnie dzieciom na czymś zależy. W szkole tę funkcję przejęli nauczyciele, ale nie nauczyciele angliści. Są to nauczyciele, którzy spędzają z dziećmi dużo czasu, nauczyciele wychowania zintegrowanego, W F.